Za chwilę rozpoczniemy liturgię Wieczerzy Pańskiej. Liturgia, która mówi o miłości, o tym, że Eucharystia to służba, to bycie dla drugiego człowieka, to ofiara dla drugiego człowieka. Taki był też Chrystus. Kochał nas i siebie ofiarował w Eucharystii, żeby być razem z nami. Przyjmijmy ten dar, a dzisiaj bądźmy wdzięczni właśnie za to, że Jezus zostawił nam siebie w Eucharystii, zostawił nam siebie w naszych kruchych dłoniach. Podziękujmy też za sakrament kapłaństwa, za kapłanów. Polećmy ich modlitwie, aby właśnie ich świętość życia prowadziła ludzi do Eucharystii, a więc do jedności z Bogiem, do komunii. Do tego, do czego zapraszał nas Chrystus, do też wzajemnej miłości, do tego, abyśmy oddawali za siebie życie nawzajem. Amen. Dobrego Wielkiego Czwartku, dobrego Triduum Paschalnego, dobrych świąt wielkanocnych.